Cześć, jestem właśnie w trakcie szkolenia z WordPressa, mam chwilę przerwy. Szkolenie oczywiście w formule online, no bo niestety musieliśmy się przenieść z sali szkoleniowej do internetu. Natomiast przed przerwą padło takie pytanie od uczestników, jakie wtyczki musimy mieć w WordPressie, jeśli robimy sobie stronę. Moja odpowiedź była taka jak zwykle i pomyślałem, że podzielę się nią również tutaj w formie vloga. Musimy mieć dokładnie takie wtyczki, jak nam są potrzebne, czyli najlepiej zacząć po prostu od kartki papieru i ołówka, spisać sobie wszystkie potrzeby, jakie mamy i potem pod tym kątem dobierać rozwiązania. Oczywiście tutaj może się zdarzyć tak, że jeśli jesteśmy gdzieś tam początkującym użytkownikiem tego WordPressa, no nie od razu trafimy, zresztą zrobiłem sobie też taki szybki eksperyment z uczestnikami szkolenia. Potrzebowaliśmy wtyczki, która doda nam jakiś widget z ikonkami mediów społecznościowych, tak aby te linki były w formie takich fajnych ikonek. No i powiedziałem uczestnikom, że wyszukamy sobie jakąś wtyczkę, zainstalujemy ją i zobaczymy, jaki to nam da efekt. Oczywiście wpisałem sobie to w repozytorium WordPressa, wyskoczyło mi bardzo dużo wtyczek. Wybrałem jakąś tam jedną, która była dosyć popularna. Zainstalowałem, osiągnęliśmy efekt, natomiast nie do końca on nas zadowalał. Poszukałem więc innej wtyczki, zainstalowałem inną wtyczkę i tam już ten efekt uzyskaliśmy taki jak trzeba, więc tutaj też wniosek z tego może być taki, że no czasem po prostu trzeba poświęcić nieco więcej czasu na znalezienie tej wtyczki, ale też ważna uwaga, że w momencie, w którym instalujemy drugą taką wtyczkę, no to tą pierwszą, której nie używamy, no powinniśmy wyrzucić i usunąć, ale raczej przestrzegałbym przed stosowaniem jakichś takich porad z artykułów pod tytułem 10 wtyczek, które musisz mieć w swoim WordPressie. Musisz mieć dokładnie takie wtyczki, jakie Ci są potrzebne, takie, które spełnią Twoje założenia i jakby zrealizują Twoje potrzeby, które masz na swojej stronie internetowej. Tak więc jeśli zastanawiasz się nad tym, jakie wtyczki są Ci potrzebne w WordPressie, odpowiedź jest bardzo prosta. Potrzebujesz dokładnie takich wtyczek, które zrealizują Twoje potrzeby. Nie mniej, nie więcej, tylko to, co jest Ci naprawdę potrzebne po to, aby zrealizować właśnie swoje potrzeby, a nie instalować wtyczki tylko po to, że ona była polecana jakby przez kogoś tam, kogo obserwujesz. No to nie jest najlepsza droga, po prostu potrzebujesz wtyczki, nie wiem, do formularza kontaktowego, instalujesz wtyczkę do formularza kontaktowego. Jeśli nie obsługujesz kontaktu przez maila w swojej firmie czy po prostu na swojej stronie, no to bez sensu instalować formularz kontaktowy, który będzie tak naprawdę bezużyteczny. I z pozostałymi wtyczkami jest bardzo podobnie.
Wybierasz po prostu te wtyczki, które realizują Twoje potrzeby i zawsze wychodzisz od potrzeb, a nie od wtyczek, które gdzieś tam ktoś poleca i kombinujesz w stronę tego, jak zrealizować swoją potrzebę za pomocą jakiejś wtyczki, a nie w stronę, jak może mi się przydać dana wtyczka na mojej stronie, bo ktoś tam ją polecał, no to ja też sobie z niej skorzystam. Także ode mnie na dzisiaj to tyle. Taki krótki vlog z takimi podstawami, można powiedzieć, jeśli chodzi o wybór wtyczek. I do zobaczenia w kolejnym nagraniu.